Siemano, tu znowu ja. E, witam was e, w grze Flappy Flight. E, wiecie, jak tamta gra się skończyła? No, nie pytajcie się, co się popsuło. Ale dobra, jedziemy teraz w to, czekajcie. To, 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 to tak samo. Nie, tu lepiej, patrz. Ty tak nie umiesz. Właśnie. Dzisiaj będzie jeszcze Minecraft. Dzisiaj będzie jeszcze Gothic. To jest taki mały dodatek. E, Gothica nagram. Gothica nagram za jakąś godzinkę może. No. Za godzinkę Minecrafta za, nagram nawet zaraz mogę. E, kurczę, ja nie, ja nie wierzę. Mój kolega miał wynik. Mój kolega miał wynik trzysta siedemdziesiąt pięć. Ja to nie mogę mieć nawet w wyniku dziesięć. pięć ledwo co mam. No. Jak on lata. Mój kolega grał na kompie trzysta siedemdziesiąt pięć. Ja gram na kompie i mam wynik zero. O, jeden. O, dwa, nie lata. Weźcie, nauczcie mnie w to grać. Ja tego nigdy nie ogarnę. No, wciskam raz, on leci jeszcze wyżej tej. To tu trzeba tak latać? No chyba tak. O, o, patrzcie, widziałeś to? Nie wiedziałeś, nie? Mam dziesiąty level. Jedziemy dalej. O, spadł. Ile teraz muszę zdobyć? jedenaście czy dziesięć, tak? Tak, dziesięć. To nigdy nie zdobędę. No. Oczywiście gramy na Facebooku. Facebookowe gry. Ja nie wierzę. Lataj. Nie mogłem się powstrzymać, musiałem. Dobre, Włodek. Dobre. Dobrze, źle, Włodek. Włodek, jeszcze jedno, jakbyś przeleciał, to byś, byś dostał Order Wesołego Ptaka dwa tysiące czternaście. No, nie, ja zaraz kończę ten odcinek. Nie mogę, nie mogę. Teraz to jest ostatni lot już.
Nie, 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 nie. Nie wierzę.